To robimy tak, jest 376 graczy. Pierwsze miejsce dostaje stówę, jedna najciekawsza partia, jakąś nagrodę typu 20 zł PaySafeCard. 111 miejsce wygrywa 20 zł PaySafeCard. Ja pierdykam, wąsik 9-3, 2500, no to GG. Uwaga, gramy. Polska husaria kontra wąsik, ależ pojedynek na samym czele, czarne w natarciu. Tu będzie czasówka, zobaczcie, 10 sekund po stronie czarnych, 30 po stronie białych. Chłop po prostu chce wygrać. O kurwa! Więcej wieża po stronie czarnych, co jest? Halo, police, 8 sekund. Ale Kongo, ale Kongo. O Boże, o Boże, wygrana, wygrana białych, czarnych. O, będzie remis na czas. Nie, on dojdzie, on dojdzie i wygra. On dojdzie i wygra. Szachmat! Ja jakim cudem? Chłop białymi, pianoradek, a czarnymi nie zajęta nazwa użytkownika, jakiś smurf. Jak on napierdala szybko? Ma już 9 punktów. Kurde, po debiucie pion F. Ło, pieruna, atak tu, atak tu. Nie no, moi drodzy. 1312 na smurfie. Jak imo cheater? Na takim czasie się nie da cheatować. Musiałbym mieć korek w dupie. Tu mamy zawodnika Czarna Krew, który coś tam wygrywa, coś tam remisuje. Saganek kontra Czarna Krew. Białe 2 sekundy! Wieczny szach! Kurwa! Tam był szach, remis! Ja dole, jakie podziemie! No gratulacje! Czarna krew, dobra, oglądamy podziemie. Fire Chess, E4, prawidłowy debiut. 5 sekund w debiucie jak Olaczka. No dawaj, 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 dawaj. Halo! Twój ruch. A, sadgę, mama weszła do pokoju, czy przyrkę odrobił. Niedobrze. O matko, 113 rankingu. Nie wiedziałem, że da się mieć tak niski ranking. Kurwa, bijesz to i ja! Co jest? Widzowie, tu pułapka jest. Bicie, bicie i białe wygrywają w 15 ruchów. Co się odpierdala? Aaa! Teraz nie! Czemu ty z nim snajpujesz, kurwa? Ty mnie nie słuchaj, ty graj! Aaa! Jaka roszada! Po co to zbiłeś tak to? Co się dzieje? Kurwa mać! Nie graj tak! Koniec z podbiciem, obaj mają to w dupie. Dzięki za suba. Aaa! Szach teraz! Nie! Nie! Cofnij to! Nie! Dobra, cofnął. Zajebiste pole. Masakra. Dobra. No i GG, I'm done. Aaaa! Proszę! Aaaa! Kurwa! Nie da się tego oglądać! Matko Bosko! Aaaa! Co ty kurwa robisz? Co to jest? Ja nie mogę! Mat w jednym, kurwa, proszę! Aaaa! Kurwa! Nie! Nie! Wygrana białych, nie! Dobra, GG, I'm done! O Boże święty. Dobra, Chudzian, dawaj. O nie, znowu rącik kokosowy. Rącik, jeden ruch, w którym Nie! Kurwa, nie, nie! Nie, nie, nie! Nie! Spierdalam. Widzowie, szachowy Mentos, trzecie miejsce. Oglądamy.
O! Szachowy mentor dostał bana, mata. <laughs> Ja kurwa w natarciu, ale tu jeden mały błąd i dzika jeba przejmuje inicjatywę. Powoli tutaj pana wkrada się w przeciwnika powoli, wchodzi w każdą dziurkę. No tutaj musi wykazać się jakąś szybką kontrą, bo w przeciwnym wypadku siada na butle ten termometr i będzie koniec partii. Zobaczmy. Ruch G5, ciekawe, ciekawe. Pozycja równa według termometru, przewaga czasowa po stronie G. No czas pokaże, czy F... Oj, oj, a! Czemu ona zagrała taki ruch, a F tego nie zauważył? Co z tego, że wisi figura, widzowie? O proszę, zauważył. O kurwa, ten wieżę podwalił. Ale Kongo, no nie wytrzymę. Carlsen kontra pana. Czemu nie wziął wieży? O Boże, nie no, nie mogę. Co się dzieje? Ale Kongo. Teraz kto ma szybszy nadgarstek i szybciej rusza się myszką, ten wygrywa. No moi drodzy, zobaczmy, zobaczmy. Dojście po hetmana. No i czas. Ja. Te pionki mogą za chwilę dojść. Tutaj jakieś... O! Proszę bardzo, na czas, kurdupel! Pokonał polską husarię, no kurczaczek. Futu, futu, futyr, 12 z 13. Gambity sandomierskie 12 z 15. A je... Co ciekawe, 11 z 13. Zobaczmy, Kabanos XD nagle ni stąd, ni zowąd znalazł się na samej górze. Okej, jakiś taki ruch, wymianę figur. O matko bosko, podwalenie figury. Kabanos XD jak... O Jezus Chrystus. O Boże, kurwa. Czemu mi to robicie, moi drodzy? O Jezus. Nie no, kurwa. 6 sekund, szybko, szybko. 5, 4, kurwa. A, król H1, pijesz shota. A, mat. To też, o matko, hejka naklejka, problemy Najmana. Tutaj jeszcze czas będzie grał jakąś ważną rolę. Ja pierdolę, nie mogę tego oglądać. Nie, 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 nie mogę tego oglądać. Co? Ja! Co on podwalił? Co? Nie no, nie mogę tego oglądać, widzowie. Dobra, lecimy dalej. Czarne zyskują pionka, a białe zyskują figury. Nie! Czemu mi to robicie? Boże, co jest kurwa z tą świnią? Hetman był za darmo, bo przypomnę, moi drodzy, związanie na królu, ale teraz kompleksy czarnych pól dadzą się we znaki tutaj. Mimo zysku figury, której już nie ma. O Boże, jednak jest. <laughs> Jezu, jak ja mam to komentować, jak ta pozycja się zmienia szybciej niż humory Mentosa. Zejdźmy tak nisko, jak tylko się da. Białe wykonują losowe ruchy, wcielają się w postać silnego szachisty. Proszę bardzo, zobaczymy. O. Nie wiem po co. O Boże, o Boże. Ja nie wiem, jak mam to komentować, po prostu pewnie jakiś misklik zawodnika. 5 sekund kontra 4 sekundy, czy białe to wygrają? Czemu tak długo myślisz, kurwa? Nie ma tu mata.
Dobra, GG, 0,2 sekundy. I tak oto białe zastępowały. Tak jest, waleczny szachista. Wspiąłeś się na wyżyny intelektualne, jestem z siebie bardzo dumny. Oglądamy Szymonek z takiego państwa kontra Kret Oszust Toronto. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. No, tutaj to, że wisi figura, nikomu nie przeszkadza. Szczególnie graczowi grającemu czarnemu, który najpierw zdecydował się oddać jednego gońca, a teraz najprawdopodobniej odda drugiego, bo czemu by nie? Rącik kokosowy, no nie jest to pozycja, którą chciałbym mieć na turnieju jakimkolwiek. Mianowicie masz tylko minus 73, no już teraz mat w 12 ruchach, to się prężnie pewnie zmieni za moment. Mat w jednym, ale kto by się tym przejmował? Gramy dalej. Dobrze, proponuję trzykrotne powtórzenie pozycji, a jednak się nie udało. Dobra, król do centrum, patrzcie, 5 sekund, rącik kokosowy. Dawaj, dawaj, idź po swoje, nie wariacie. Ajajaj, ale zostajmy przy tym zawodniku. Rącik kokosowy, jesteśmy z tobą. Hetman G5 chyba, nie wiem, trzyma pionka G. F3, co ja mam komentować? To jest RNG, no rzut kością, co teraz się wydarzy. Uwaga, Hetman F4, kto by się spodziewał? No właśnie, kurwa nikt. Dawaj Rącik, zobaczymy co teraz. Rącik potrafi zrobić roszadę, białe się wystraszyły i cofnęły konia. No ja jestem w szoku. Aha, zaraz. Boże święty, co się dzieje? Tyle dobrych ruchów, że aż nie wiadomo co grać. Ja pierdolę! Rącik, trzymamy wszyscy kciuki. Tutaj awkują figury, tutaj również. Zobaczymy. O Boże! Król H8 pije shota, słusznie. O Boże! Jezu! 35 sekund po stronie białych. Czerwony kucyk 1337 totalnie zdezorientował zawodnika grającego czarnymi. No Rącik generalnie gubi się w tańcu. Ajajaj, jeszcze jedna partia Rącika. No teraz ci się musi udać. O, White wins again. Mamy tutaj do czynienia z jakimś zawodnikiem, który faworyzuje kolor biały. D4. Rącik się pogodził z tym, że porażka. Nie, no ale to tak nie gramy. Tak na pewno nie. To się nazywa przyspieszony London System. Musicie to pokazać Jaskółce, bo on nie będzie w szoku. Zajebista pozycja. Mamy tutaj przykład zamku, a tutaj budżetu Polski. No, rozjebany. Ale poczekajcie, wyprowadził gońce, proszę bardzo, wchodzi kolejna figura do ataku. Okej, nasi klubowicze cały czas grają. Puścimy może muzykę jakieś klubowicze, bo to jednak... Zobaczymy, koń A6 na bandę z planem koń C7 do dupy, z planem koń B5 beznadzieja. A proszę bardzo, B5, totalnie tego nie brałem pod uwagę, ciekawe dlaczego. No, ta pozycja nie wygląda A, co jest? Czemu oddajesz? Co jest? I z powrotem równa? Moment. Jakość mniej, końcówka, cholera. Turniej kończy się za 10 minut. Not pro player kontra solid. Super szybkie ruchy. Czy tu się zakończy knockoutem? Jednak nie. Koniec planu czarnych. D5, ciekawa, <laughs> ciekawa proforma ataku z centrum przeciwnika. Czarne grają na plan, nie wiem, oddania wszystkich figur i liczą na to, że będzie pad. Nie mam, ciężko powiedzieć. Zobaczmy, hetman F6, król F6. O! O, jakieś tutaj kiwki na E4, jakieś roszadki może? Zobaczymy. O Boże! O kurde!
O Boże, co ty kurczę... O Boże, nie mogę patrzeć na to. Mat w trzech ruchach. Kurwa, mat w trzech był! Nie! Mat był! Minus 14. Ty chcesz dać mata gońcem, wariacie? Jakbyś kebaba jadł łyżką, no. Hetman za darmo, Jezus, comeback białych! Comeback białych! Równa poza! No zobaczymy, czy białe wpadną na pomysł wyprowadzenia figury. Tak, mamy to! Za darmo wieża była! Wygrana białych na czas! O Bożu! Waleczny szachista! Dawaj! Dawaj! Dawaj, kurwa! Znowu pozycja Magnus Carlsen białymi, moi drodzy. Czy on to wykorzysta? O, o, o! Zasłoni się tutaj. O, o, o! A i czas, waleczny szachista! Boże, ale Kongo, ale Kongo. Nie, to jest przepiękne, co wygracie. Nie mieści mi się to w bani, nie byłbym w stanie wymyślić takich ruchów. Jesteście fenomenalni. Proszę bardzo, broniony konik. Piękna przekątna dla gońca, którą sobie czarne zamknęły. Ja pierdolę, hetman za darmo! Aaaa! Co się dzieje? Termometr minus 4, plus 2, minus 5, plus 7. Nie! Marek! Jak ty masz szóste miejsce, kurwa? Jakie Kongo, Marek? A! Co jest? Tu za darmo, tu za darmo! Helikopter! Nie, co kurwa? Nie! Brak mi słów. Nagroda za najlepszą partię wędruje do tych zawodników. Marek, by the way, oraz Xwiltir, piszecie do mnie na priv i teraz dostaniecie nagrodę za najlepszą partię. Mimo że przegrał tutaj Marek, to zobaczcie, jaka jest dokładność, moi drodzy. Tak to się prezentuje. Przypomnę, że każda górka to zmiana, jeśli chodzi o to, kto wygrywa. Dokładność 23, czyli tyle ja mam lat, a tutaj ork 45. W tej funkcji można policzyć miejsca zerowe, kurwa. Dobra, lecimy dalej, moi drodzy. Ostatnie minuty, 5 minut turnieju. Kto wygra stóweczkę? Białe wygrana! Ja p***dolę! Wąsik przegrywa! Co jest? Równa! Gdzie przewaga białych? Plus 6, kurwa! Za darmo! Ale Kongo! Wąsik w natarciu? Żartuję, wąsik w obronie, kurwa, nie wiem. Co za wzmocniona obrona piona! Nie, za dużo! Boże! Nie, co to za ruchy? O Boże, mat! Kurwa, nie! Nie! Wąsik wygrywa! Po co się tak śpieszysz? Jezus, to partia o pierwsze miejsce! O Boże, pion więcej! Równa! Dobra, teraz kto ma szybszy nadgarstek? Zobaczymy, kto ma dziewczynę. Ja, ale wieża za darmo! Aaaa!
Wąsik wygrywa! Ja myślę, że Wąsik z tym nadgarstkiem to nie ma tylko dziewczyny, ale on ma żonę. G, G. GG widzowie. Aż mnie boli gardło, wyjebią mnie z tego mieszkania, jest 22, no. Zobaczmy teraz, kto zajął 111 miejsce. Szymonku! 5 Szymonku 3 z państwa tutaj wskazanego. Wygrałeś nagrodę specjalną! Ale dymy, moi drodzy, gratuluję wszystkim. Brawo dla każdego. O Boże, możecie wierzyć lub nie, ale było to dla mnie bardzo trudne. Wybaczcie, chwilę musimy wziąć i spokoju wdrążyć w streama. Odpoczniemy po tych emocjach. Chłop podał numer, napisał tylko nie zlikuj. To pa teraz. Uwaga, dyktuję. 604. Dobra, żartuję, ty już wariacie, nie jestem aż taki głupi, żebym powiedział, że dalej jest 5, 7, 3, 2. Imię i nazwisko wpisuję Marek, by the way. Jak skarbówka będzie pytała, to najwyżej zmienisz imię, nazwisko, to będzie łatwiejsze niż wytłumaczenie tego, że wygrałeś 20 zł na turnieju u Kreta, dobra? No i jeszcze Maven Szymon. No nie, że ty wygrałeś? Kurwa, co się wygrywało za 111 miejsce? Jakbym wiedział, że to ty, to bym od razu powiedział, że bana, kurwa. Dawaj numer telefonu, wysyłam blika. Ty, czekajcie, zadzwonię do niego. Zobaczymy, jakie powie emocje. Napisał nie dzwoń. No proste, że dzwonię.
Witam.
No siema, siema.
Siema, Krecie.
No i powiedz, jak tam było na turnieju?
Ty, no, zajebiście, ale spóźniłem się z wysłaniem Ewangelii na Discordzie.
Jakiej Ewangelii?
No bo ja wysyłam na Discordzie Ewangelię, non stop.
<laughs> Kurwa, no to nie zwlekaj.
Ale to zawsze musi być o godzinie papieżowej, pamiętaj.
No to już było, ale ja się nie obrażę.
No. Okej, to wyślę zaraz.
Dobra, dzięki stary za udział i fajnie, że jesteś katolikiem i namawiasz do wiary.
Dobra, dzięki, no siema.
Trzymaj się, cześć.
Pozdrawiam, czat.
Ja myślę, że takie turnieje dla widza będą częściej, bo się przyjęły. Tylko będzie tak, więcej nagród, inny regulamin albo powstanie regulamin. Napiszcie jeden, jak będzie spoko waszym zdaniem, dwa jak nie. No.